Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Mam na imię Maja, pracuję w Centrum Nauki Kopernik. Właśnie znajdujemy się teraz w Centrum Nauki Kopernik, ale niestety od dwóch, trzech miesięcy świeci ono pustkami z wiadomych względów. Na szczęście już powoli budzi się do życia i właśnie z tej okazji, a także z okazji Waszego święta, czyli Dnia Dziecka, chcę Was dzisiaj zaprosić na specjalnie przygotowany dla Was pokaz naukowy. A właściwie naukową bajkę. No bo przyznajcie szczerze, kto z Was nie lubi oglądać, czytać albo słuchać bajek? Przyznam Wam się szczerze, wczoraj skończyłam trzydzieści dwa lata i nadal uwielbiam bajki. Razem z moją córką oglądamy je, słuchamy, czytamy, a jedną z naszych ulubionych bajek jest opowieść o panu Maluśkiewiczu. Zaczyna się ona mniej więcej tak. Pan Maluśkiewicz był tyci. Tyciutki jak ziarnko kawy. A oprócz tego podróżnik. A oprócz tego ciekawy. No właśnie. I to ta ciekawość świata pana Maluśkiewicza zainspirowała mnie do tego, żeby zaprezentować Wam naukową opowieść o jego przygodach. Na tę potrzebę zrobiłam z plasteliny takiego małego pana Maluśkiewicza. Pan Maluśkiewicz charakteryzuje się tym, że podróżuje w łupince orzecha. Wy oczywiście sami możecie również stworzyć takiego pana Maluśkiewicza albo panią Maluśkiewicz i umieścić ją w takiej albo innej łódeczce i razem z nim lub z nią przeżywać e, wspaniałe naukowe przygody. No to co, gotowi? Zaczynamy! Marzeniem pana Maluśkiewicza było zobaczyć wieloryba. Oczywiście, żeby spełnić takie marzenie, musiał sporo w swoim życiu pożeglować. No i tak, rzeczywiście pan Maluśkiewicz był zapalonym żeglarzem. Żeglarzem pełnym szacunku do wody. Dlatego, że zdawał sobie sprawę z tego, że gdzieś tam w głębinach oceanu może kryć się coś, co nie jest dostrzegalne gołym okiem. A wiecie, skąd to wiedział? A stąd, że był kiedyś w Koperniku i zobaczył pewien ciekawy eksperyment. W tym eksperymencie... O, panie Maluśkiewiczu!
Może na czas eksperymentu wyłowimy go. No cóż, pan Maluśkiewicz miał różne przygody, te przyjemne i te mniej przyjemne. Ale wróćmy do kopernikowego eksperymentu, bo właśnie nim z akwarium pełnego wody wydobyliśmy coś, co na pierwszy rzut oka nie było widoczne. Są to hydrożelowe kulki. Kulki zrobione w większości z wody i dzięki temu w wodzie prawie niewidoczne, no chyba że wie się o ich istnieniu. Pan Maluśkiewicz wiedział, dlatego był bardzo ostrożny w swoich poszukiwaniach, ale oczywiście to nie przeszkodziło mu w odkrywaniu morskich i oceanicznych głębin. Pewnego razu odważył się, wypłynął na środek oceanu, zarzucił maleńką kotwicę, zastanawiając się przy okazji, dlaczego ten łańcuch tak dziwnie się zachowuje. Jak się potem dowiedział, ta zagadka wciąż jest nierozwiązana i tajemnica fontanny z łańcucha wciąż zastanawia naukowców. Być może to ktoś z Was rozwiąże kiedyś tę zagadkę. A tymczasem, jako że pan Maluśkiewicz nie przyczepił e, łańcucha kotwicy do statku, dryfował w środku oceanu, nie przeszkodziło mu to jednak zanurkować. Im głębiej nurkował, tym coraz ciekawsze stworzenia widywał. Najpierw zaczęło się od takich zwykłych ryb, które pływały przy powierzchni. Im głębiej był, tym coraz dziwniejsze stworzenia widywał, a już w tych największych, największych głębinach, najgłębszych głębinach spotkał ryby głębinowe. To oczywiście bardzo szeroka kategoria. Niestety ryby głębinowe mają to do siebie, że nie można ich wyłowić. Zaraz powiem Wam dlaczego. Dlatego nie mam tutaj takiej przykładowej ryby głębinowej, mam tylko taki radosny model. Pan Maluśkiewicz był pod ogromnym wrażeniem, ale wiedział, że nie może takiej ryby wyłowić, żeby pokazać ją swojej rodzinie i swoim przyjaciołom dla jej dobra. A to dlatego, że był kiedyś w Koperniku I zobaczył, co może stać się z taką rybą po wyłowieniu. Ryba głębinowa, w związku z tym, że żyje głęboko, głęboko pod wodą, narażona jest na ogromny nacisk, ciśnienie. Ciśnienie powietrza, ale również ciśnienie ogromnej masy wody, która otacza ją ze wszystkich stron. W związku z tym wypracowała sobie pewne mechanizmy, które sprawiają, że doskonale sobie z tym radzi. Ale jeśli taką rybę wyłowić, to niestety ciśnienie im jest wyżej, tym jest niższe. I co się wtedy z nią dzieje? Pokazuje świetnie pompa próżniowa. Za chwilę wypompuje spod tego klosza powietrze, sprawiając, że ciśnienie w środku będzie dużo niższe. Zobaczcie, co stanie się z rybą. Bardzo dobrze, że nie mieliśmy tutaj prawdziwej ryby głębinowej. Pan Maluśkiewicz to bardzo odpowiedzialny turysta i podróżnik, dlatego oczywiście nie chciał narazić żadnej takiej ryby na tak dramatyczny koniec. Ale co zobaczył i co, czego doświadczył tam w głębinach, to jego. Po tej wspaniałej przygodzie pan Maluśkiewicz em, powrócił z oceanu i postanowił popływać nieco po naszych pięknych polskich jeziorach. Wiedział natomiast, że pogoda w Polsce bywa dosyć kapryśna i to, czego bał się najbardziej, to burze. Letnie, gwałtowne burze. Co prawda, dzięki różnym eksperymentom, które wcześniej wykonywał, nie bał się na przykład dziwnych odgłosów. Wiedział, że to po prostu wyjący wiatr. Nie bał się również kłębiastych chmur, ani rzęsistego deszczu. To, czego się bał, to pioruny. Pewnego razu spotkała go dosyć nieprzyjemna sytuacja. Za chwilę wam ją zaprezentuję, ale dla dobra pana Maluśkiewicza e, pozwolę mu obserwować ją z boku.
Otóż pan Maluśkiewicz swoją żaglówką z masztem wypłynął na maleńkie jezioro. Pech chciał, że właśnie wtedy nadeszła wielka burza i dosłownie kilka minut po jej rozpoczęciu piorun trafił w maszt łódki i maszt się zapalił. Pan Maluśkiewicz początkowo spanikował, ale bardzo szybko przypomniał sobie, że kiedyś wykonywał pewien eksperyment, dzięki któremu dowiedział się, że płomień, żeby płonąć, potrzebuje powietrza. Zastanowił się więc, w jaki sposób mógłby dostęp tego powietrza odciąć, a że jest bardzo malutki, jego łódka jest bardzo malutka i pływa po bardzo maleńkim jeziorze, poprosił mnie o pomoc. Oczywiście z radością mu pomogłam i bardzo szybko odcięłam dopływ tlenu. Już po chwili maszt łódki pana Maluśkiewicza zaczął powoli gasnąć, ale, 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 jednocześnie wydarzyło się coś bardzo dziwnego. Pan Maluśkiewicz wraz z jego łódką został zassany do wnętrza butelki. No cóż, nie była to zbyt komfortowa sytuacja, więc może szybciutko uwolnijmy łódkę z tego potrzasku. No, trudno się też dziwić, że po tej przygodzie pan Maluśkiewicz na jakiś czas miał dosyć żeglugi. I myślicie pewnie, że postanowił trochę odpocząć w domu? Oczywiście, że nie. Bo bardzo szybko zorientował się, że przed nim jeszcze podbój przestrzeni, powietrza, tego co nad lądem. Jako, że nie dysponował własnym samolotem, bardzo długo zastanawiał się, w jaki sposób mógłby się wznieść w e, przestworza. I wtedy przypomniał sobie kolejny eksperyment, który zobaczył w Koperniku. Tym razem był to eksperyment nie z wodą, a z ogniem. Pan Maluśkiewicz z zaciekawieniem obserwował wtedy, jak metalowy pręt powoli rozgrzewa się do czerwoności, a kiedy już się rozgrzeje, ląduje w metalowej tubie. Tubie, która zaczyna wydawać dziwny, niski, buczący dźwięk. A to wszystko dlatego, że gorące powietrze unosi się i zasysa od dołu zimne powietrze. Na styku tych dwóch mas powietrza powietrze zaczyna drgać i płynie do naszych uszu w postaci dźwięku. Oprócz zachwytu pan Maluśkiewicz wyniósł z tego ważną ciekawostkę. Otóż ciepłe powietrze unosi się, a jaki y, sposób transportu korzysta z tego zjawiska? Zgadza się, balon. Pan Maluśkiewicz wiedział, że balon to jest właśnie to, co go teraz czeka. No cóż, w związku z tym zorganizował sobie jakieś źródło ciepła i postanowił swój balon podgrzać. Bardzo szybko zorientował się jednak, że balon w kontakcie z ogniem radzi sobie całkiem nieźle, jeżeli jest wypełniony wodą. Ale oczywiście balon wypełniony tylko i wyłącznie powietrzem z ogniem sobie na pewno nie poradzi. Dlatego też, wiedząc, że nie jest w stanie zorganizować sobie innego balona niż taki tradycyjny gumowy, zastanowił się nad innym sposobem wzniesienia go w przestworza. I wtedy przypomniał sobie kolejny eksperyment, do którego użycia potrzebować będziemy suszarki. Pan Maluśkiewicz skonstruował sobie prosty balon z gondolą. Włożył do gondoli swoją łódkę, a potem lekko um, zestresowany, ale jednak gotowy na nową przygodę, wsiadł do łódki.
Przypomniał sobie również, jak kiedyś obserwował płynący górski strumień i kamienie w tym strumieniu. Woda otaczała kamienie, a potem zamykała się za nimi. Tak samo zachowuje się powietrze, a efekt ten nazywamy efektem Bernoulliego. Dzięki temu pan Maluśkiewicz przebył w swoim balonie tysiące kilometrów. Przeżył kolejne niesamowite przygody, ale nie mamy czasu, żeby o nich wszystkich opowiadać. Natomiast jedna z nich była wyjątkowo niezwykła i przyniosła mu wspaniałe em, wspomnienia. Otóż pan Maluśkiewicz tak zakochał się w podróżowaniu balonem, że postanowił wziąć udział w balonowych zawodach. A zawody nie byłyby zawodami, gdyby nie akrobacje balonowe. Za ten wspaniały pokaz e, oczywiście pan Maluśkiewicz zdobył laur balonowego mistrza. I jak myślicie, czy to go zatrzymało w dążeniu do kolejnych wyzwań? Oczywiście, że nie. Bogaty w tak niesamowite wspomnienia i doświadczenia, pan Maluśkiewicz postanowił spełnić swoje największe marzenie, czyli polecieć w kosmos.
Bardzo szybko skonstruował taką prostą, idealną dla niego rakietę. Wsiadł, po czym dosyć szybko zorientował się, że potrzebuje jeszcze wyrzutni. I wtedy na pomoc przyszły mu oczywiście wspomnienia z Kopernika. To właśnie tam nauczył się konstruować prostą wyrzutnię rakiet napędzaną powietrzem. Zatankował swoją wyrzutnię, zainstalował rakietę, a potem poprosił wszystkich, którzy obserwowali to niesamowite wydarzenie, o wspólne odliczanie od trzech do zera. Trzy, dwa, jeden, zero. I w ten sposób pan Maluśkiewicz jako pierwszy plastelinowy człowiek dotarł do przestrzeni kosmicznej, czego i wam życzę, albo spełnienia waszych innych e, wielkich marzeń. Życzę wam również bardzo dużo radości i przede wszystkim niegasnącej ciekawości świata. A nam razem życzę, żebyśmy się tutaj jak najszybciej spotkali. Bardzo wam dziękuję i do zobaczenia.